Adam Myrda, starosta powiatu lubińskiego.
Każdy z nas ogląda Igrzyska Olimpijskie i widzi, jak wiele radości sportowcy potrafią przynieść społeczeństwu, ludziom, którzy te zawody oglądają. Wyobraźcie sobie, dziewczyny, wyobraźcie sobie, panie, ile radości wy że naprawdę przynosicie nam, kibicom, nam, mieszkańcom Lubina, nam, mieszkańcom powiatu lubińskiego. I za to wam się naprawdę należą wielkie słowa uznania i podziękowania. Ja powiem tak, widziałem w tym ostatnim meczu, ciężkim meczu finałowym łzy u wielu dziewczyn, ale ja mówiłem do pani trener, no tak, wygrałybyście dzisiaj złoto, a co byście robiły jutro? Naprawdę, wierzcie mi, ten finał, te mecze były wspaniałe. Wy byłyście wspaniałe i wierzę w to gorąco, że za rok będzie znowu pudło i będzie to najwyższe. Tego wam życzę.
Bożena Karkut, trener szczypiornistek Zagłębia Lubin.
Sukcesem na pewno jest to, że to jest kolejny rok, w którym drużyna dziewcząt Zagłębia Lubin walczyła w finale i zdobyła kolejny medal. Na pewno skoro jest się tak blisko, jak ja to mówię, nieba, to troszeczkę szkoda. Tym bardziej, tak jak zostało powiedziane, to było 5 spotkań i przegrana jedną bramką na pewno nie świadczy o różnicy klas, o lepszym systemie szkolenia, o dużo lepszym składzie. To jest taki ten sportowy łut szczęścia. Mamy teraz igrzyska i myślę, że cała Polska śledzi polskich sportowców i nie tylko, ale też tych faworytów z całego świata i no właśnie tam na tym najwyższym poziomie, jak bardzo widać, jak te ułamki sekund, centymetry, milimetry, jedne bramki, jak to bardzo decyduje o tym, czy ktoś po prostu jest przeszczęśliwy, czy topi łzy rozpaczy. Jak zwykle podejmiemy w tym roku kolejny raz walkę, jeszcze raz powiem, ze strony miasta, władz i przede wszystkim klubu mamy od lat stabilną sytuację, naprawdę fajną atmosferę do pracy. Staramy się co roku reprezentować zarówno Lubin w Polsce, jak i w Europie, Dolny Śląsk w Polsce, także wydaje mi się, że tą rolę na pewno spełniamy, promocję miasta tym bardziej, a tak po prostu sportowo zawsze chcemy wyżej, lepiej, dla takich prostych rzeczy. Zwyciężać należy, bo to cieszy.